What began as a conflict over the transfer of consciousness from flesh to machines escalated into a war which has decimated a million worlds. The Core and the Arm have all but exhausted the resources of a galaxy in their struggle for domination. Both sides now crippled beyond repair, the remnants of their armies continue to battle on ravaged planets, their hatred fueled by over four thousand years of total war. This is a fight to the death. For each side, the only acceptable outcome is the complete elimination of the other.
Cześć, witam Cię na kanale ArcyTVGra. Total Annihilation to ukochana gra strategiczna czasu rzeczywistego, która od dziesięcioleci fascynuje graczy. Połączenie intensywnej rozgrywki, głębokich elementów strategicznych i wciągającej scenerii science fiction uczyniło z niej klasykę gatunku. Ale skąd się wzięła ta gra i jak stała się ulubieńcem fanów? W tym artykule przyjrzymy się historii Total Annihilation i jej ewolucji na przestrzeni lat. Gra Total Annihilation została stworzona przez firmę Cavedog Entertainment i wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Pomysłodawcą jej był Chris Taylor, projektant i programista, który wcześniej pracował nad grami takimi jak Doom i Duke Nukem trzy D. Taylor chciał stworzyć grę, która łączyłaby szybką akcję gier strategicznych czasu rzeczywistego z głębią i złożonością gier cztery razy, rodzaj gry strategicznej obejmującej eksplorację, rozbudowę, eksploatację i eksterminację. W rezultacie powstała Total Annihilation, gra, która łączyła w sobie to, co najlepsze z obu światów i stała się hitem wśród graczy. Jedną z kluczowych cech Total Annihilation był silnik trzy D, który pozwalał na szczegółowe i realistyczne modele terenu i jednostek. Było to odejście od wielu innych gier strategicznych czasu rzeczywistego w tamtym czasie, które często ograniczały się do grafiki dwa D. Silnik trzy D pozwolił również na szeroki zakres typów terenu, takich jak lasy, góry i woda, co dodało strategicznej głębi grze. Total Annihilation było również chwalone za swoją sztuczną inteligencję, która była zaawansowana jak na tamte czasy i stanowiła ogromne wyzwanie dla graczy. Gra zawierała szeroką gamę jednostek, z których każda miała swoje mocne i słabe strony, a gracze musieli dokładnie rozważyć skład armii i strategię, aby odnieść zwycięstwo. Sukces Total Annihilation doprowadził do powstania dodatków i gier typu spin-off, takich jak Total Annihilation, Kingdoms i Supreme Commander. Te gry rozszerzyły podstawową rozgrywkę Total Annihilation i dodały nowe funkcje i jednostki. Produkcja ta pozostaje popularną grą do dziś, z oddaną społecznością graczy, którzy nadal grają i modyfikują grę.
Jest świadectwem ponadczasowego uroku tej klasycznej strategii czasu rzeczywistego, a jej wpływ wciąż można dostrzec w wielu grach z gatunku, które po niej nastąpiły. Podsumowując, Total Annihilation to gra, która wywarła trwały wpływ na gatunek strategii czasu rzeczywistego. Połączenie szybkiej akcji, głębokich elementów strategicznych i wciągającego świata trzy D sprawiło, że od dziesięcioleci jest ulubieńcem fanów i nadal grają w nią gracze z całego świata.